Fajny, fajny losik mam na tym serwerze. To jest niemiecki? Ja muszę chyba, albo muszę zmienić internet, albo nie wiem co, zadzwonić do nich. Może się muszę przeprowadzić do dużego miasta, nie wiem.
No co, Bydgoszcz jest super.
Nie wiem, co mam zrobić w swoim życiu. Komputer mi nie chodzi, internet mi nie chodzi, wszystko mi nie chodzi, nie?
Ważne, żeby zdrówko było. Chyba standardzik, nie? To Panksor, ty ze mną grasz chyba na B.
Tak? Dobra.
Za Pago, no.
No ja będę, może Siara bardziej poda zagrać, ja tylko na info środek zagram.
Dobra.
Będę wycofywał najwyżej.
Gun z Heavena.
Mam losa, Jaro.
Woda. Poda. Nie, cave, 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 cave.
Okej, jadę
Tak, okej.
Lecą cave.
no.
Ja smokuję.
Patrzę maina przez chwilę.
Cave już, cave już. Leży jeden, więcej.
Nice.
Main. Main wyszedł, main wyszedł.
Leży cave.
Ja od respa idę.
No ja w cave'ie za smokiem na razie.
Jail ma zero i przy cave'ie.
Smoke, przy, smoke za cave'em jest.
Ja z faworem.
Naprzeciwko was, jak wyjdziecie z cave'a.
Mhm.
Mhm.
Poczekam na razie, smok zejdzie.
Ja, ja mam aferę, nie żyję.
Dobra, to.
Drugi obity bardzo.
Cave.
Nice.
No jest brawo.
A co Pago się obraził? No, bo przyszedł spóźniony na turniej i my tam byliśmy wszyscy na TeamSpeaku i każdy sobie coś gadał.
Mm, wiesz co, nabiegnij sobie tego maina Panksor w sumie. Może co? Możesz nawet Famasem zagrać, tak chciałeś. Ja ci do flasha to złapał.
Tam ktoś się pytał, jaki wynik, coś tam i on się wkurzył strasznie.
Dobra. Tego maina ci flashuję od razu.
Ja palę w
Zostawiam ci
Spoko,
pierwsze tempo
jednego jeszcze
spoko.
środek.
flasha.
No, flashuję ci od razu.
Ja stoję z fleszami tutaj.
Dawaj.
Poszedł. Bum.
Był daleko na B jeden.
Ja flashuję i pikuję zaraz.
Nawet te granaty jak lecą z ty.
Leży, Kałacha grał. Jeszcze jeden podbieg, flashuję sobie.
Nie idę środka.
Tak, jestem daleko.
Poda, A wchodzą. Dwóch.
Dużo? Daleko był.
Dwóch poda.
Ale pod B jeszcze jeden jest.
No zobacz, kurwa, jak mi to laguje!
Po headzie na B, dwóch pod B jest.
Ja z tobą, Jaro.
Smokuję tam, wiesz?
Ja mam gdzieś.
Fleszuję raz.
Sami się, sami się.
Łap pierwszy kontakt, z albo nie, sprawdzę tutaj sobie.
Czekaj jeszcze.
Ja środek trzymam jeszcze, Jaro, wiesz.
No, flashnij.
Do ciebie poszedł.
Był na daleko.
Smoke okno, smoke okno.
Nie widzę tu nic, wiesz, Pevor?
Jeden był, pod, jeden był na daleko. O, ale się... Kurwa.
Odpuszczam
Jeden
Jeden B jeszcze.
Pevor teraz, wiesz?
pod B.
Mhm.
B main.
Biegnę do respa sobie już.
Mida nie ma na razie. Cisza jest.
Teraz jest cisza jeszcze.
Pevor pokaże się tam. O, ja wracam.
Dobrze.
Maina B wyszedł. Jeden jest po głowie z Famasa.
Tam jeden tylko wyszedł.
Plant już.
O, już więcej.
Jeden dev był.
Mainie.
Jeden leży jeden. Blisko lewo mogę mieć plato.
Ja Pevor... No, no. Ja lewo sprawdzam ci, wiesz? Sprawdzam lewo, Pevor.
Mhm.
Nie, nie, nie widzę.
Za B S M jest. Leży.
Po headzie, tak.
Chwila, cave, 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 nice.
Nice.
Brawo. Super.
Def chyba w mainie, bo Izak miał.
Sami.
Dam smoka na schody, może i dojedźmy sobie teraz, co?
Yy.
Jadam, jadam, jadam. Możesz jechać.
E, tylko ja a, bym pojechał.
Idę od wody.
Wtedy z paszą.
No.
Tylko wam daję przed A. Spalili na razie. Flashuję.
Ja mam biało to.
Ja flashuję nad ciebie jeszcze.
Czekaj, nie, mid, mid.
Jednak, jednak, dwóch, dwóch, Piotr, dwóch, dwóch, nie
O nie.
Ta, ciężko było.
Środek mnie przebił.
Do prawej był już.
Tak.
B leży.
Za smokiem jest.
Leży mid.
Jeden mógł być.
Idę do... No zobacz to!
Daję smoka, Pevor.
Kupuję środek z Diglem. Nie musisz pierwsze.
Ja mam Famasa na B. I smoka jednego.
Na razie go trzymaj. Palaka nie trafili środek.
Mid prawo.
Pod B jeden daleko stoi.
Jeszcze jeden środek.
Nice.
Nejda dali.
Super.
On trzyma tego kałacha.
No to.
Możemy piknąć. Ja piknę z okna, ty możesz stać blisko lewo, wiesz?
B main się skończył smoke.
Smoka dał znowu. Ja cofam, zaraz też tu poleci.
A main jeden. No się teleportuje mi, kurwa, no.
Jest środek.
Do lewej uciekł.
Jeden A zajął sobie.
Jeden środek.
Microphone muted.
Ja tego kałacha spróbuję.
Wchodzą mid, wchodzą mid.
Microphone activated.
Dużo?
Dwóch, dwóch midem wchodzi.
Plant. Leży jeden.
Jeszcze jeden.
Jeden z B rotował to
Jest, no i dwóch A raczej. Z paką dobiegał do niego. Środek i dwóch A.
Cały czas stoi w oknie.
A, nic nie zrobię. Może pójść Panksor z, z powerem na tego mida.
No.
Pasza ze Sajem, chodźcie pod B. Dam jednego flasha do maina B. Jak będziecie się strzelać, to tam nasi skrócą mida może wtedy, co?
Koluję ci, proszę.
No.
Palaka dał. Pikuję z tej strony.
Daj.
Środek leży jeszcze jeden.
Flashuję. Boom.
Pikuję.
A daleko był.
Daleko jest, dojeżdżasz go?
Zabijmy się z nimi razem po prostu.
O, resp uciekł do terro.
Palił się.
Uciekł, uciekł.
A, da, da, uciekł.
Lewo mid.
Jest środek.
Cofnijmy, cofnijmy.
Dobra, to może dam jedną teraz.
Kon już, kon już.
B nie widzę maina, trzymam wam.
Mhm. Ja wracam sobie.
Mimo do A będzie gierka. Wróćmy może sobie.
Do Heavena mógł zająć, mida nie wyszedł.
Ja idę do Heavena.
Mid. Jeszcze jeden po głowie z P dwa tysiące. Ok, tam jest, okno.
Leżę z mida.
I pakę mam na mid.
Tak.
Mhm. Ja mam A, ja mam A. Grajcie mid.
Dobra.
Jest A, jest A.
Nie musisz.
Ja jestem tu.
Mhm.
I patrzę cross.
Broń ci, broń ci rzuciłem.
Leży.
Brawo. Wiem, wiem, mam.
Ale pesteczki.
Nice, panowie, ładnie.
Po tych mapach to ty, siedzi ty, pes.
Siedzi, siedzi, no. Ja palę w pierwsze.
No, no.
Czekam, aż coś zrobią, nic nie zrobili. Przedaję jeden, przedaję, idź do A.
Pod B podbiegał.
Jaro może.
Idę.
B coś.
Teraz spalił mi cave'a.
Podpaliłem.
Leży jeden środek, leży drugi środek.
Więcej?
A, jeszcze jeden leży. Aj.
Jeden
Woda leży.
Aj, aj, aj!
pod B jest, pod B jeden.
Ostatni.
Comprende mi amigo, muchas gracias!
B main był. Rzucam najda na kolumnę.
Wracam cave'a. Oj.
A, jest, po prawej, na, po prawej nam idzie.
Czuję, jakby tak stanął i czekał.
Jest pod B. Ma zero jak coś. Wraca na mida. Wraca mida, patrzę za prawo mid.
Ja, ja trzymam idę, ja trzymam idę.
I ma dwadzieścia H P. No teraz musi być na strzała.
Nie no.
Gdzie?
Przy filarze. Bomba jest na C T.
Ty, ej, ja mu dam dwadzieścia dwa tylko.
Kurwa, podest był.
Odpierdoliłem, bo strzeliłem, jak on przeszedł. B coś? Dwóch B.
B, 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 B.
Smoki no.
Więcej, więcej.
Chodzą trzech.
Po headzie ostatni.
Super.
Patrzy palec.
Mógł przebić bez?
A, jest.
E, w smoku w cave'ie.
Przy cave'ie, przy cave'ie.
Cherry mam. Okej. O, super.
Nice.
Mm, akurat się smok skończył.
Kamera.
Flashuję tu.
A, wjechali.
Brawo, blisko.
Blisko to dwóch jest.
I dwóch kamera było.
Ale zjebałem.
Ja od maina jestem zajął.
Nice.
Brawo.
Dobrze, dobrze.
Ululu.
Kurwa, poziom czterech, no nie mogę
Jaki ładny typ.
Ja mam dwadzieścia procent losa, nie?
zabić.
Nie wiem, jak ja zabiłem trzech, wam powiem.
Myślałem, że pod B zaskoczył.
Przed B jeden jest. I oni, oni dwóch jest, dwóch środek, jeden przed B.
Zobacz, ten granat. Jeszcze coś może być?
Max jednego tam masz, Paweł. Trzymam schody. Przed B.
Dasz mi flasha jednego?
Mogę dać, no.
Tak.
Leci.
Dwóch nam idzie, dwóch nam idzie. Mogą podjeżdżać mid jeden.
Bo rotuję do mina.
Super.
Leży mid, nie widziałem kolejnych.
Leży schody.
Pod, poda ostatni.
Poda ostatni. I paka schody.
Wziął broń z maina, pikuje cave'a do was. Tam idzie jest.
No nie pierdol, no idzie obity.
Patrzę, cross mida.
Cicho, cicho, cicho. A ja myślałem, że to ja. Ujuj.
Nie ma do lewej.
A W P ma jak coś, uważajcie.
Palił się.
Gdzie na tym towardzie jest?
Na środku. A w
Leży cave.
Nice.
smoku może być.
Smoke B na wyjście. Smoke palę, bo... Main, dwóch, dwóch main.
Flashuję main.
Więcej.
Jeszcze. Jeszcze. Dwóch, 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 dwóch wchodzi. Dwóch wchodzi mainem.
Nic nie widzę.
Rozbijam sobie smoka.
Prison będzie.
Daj, daj, daj.
J, J, J.
Last prison.
Bez.
Cave poszedł, wiesz?
Flashuję B S.
Cave poszedł, cave poszedł.
I wr- wracam do A.
A wróć, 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 ja na defense przechodzę.
Brawo.
Kariteka gram.
Masz podejść. A no.
B całe czyste.
Uważajcie.
Ja skracam do środka.
Up main.
A, chyba idą.
Main.
Dobra.
Nie ma środka.
Wyjeżdżam, wyjeżdżam. Leży jeden. Leży drugi.
Wszystko tam, wszystko.
Cztery kule.
Flashuję i podjeżdżam.
Main i pula.
Filar, filar jest, filar, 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 filar.
A, jeszcze jeden.
No.
I woda, woda, woda do A.
Poda jeden, poda jeden. Ta, jeden, jeden się wyrzuca.
Myknął na szybko, na szybko myknął.
Chyba też da.
Ja krócę to wodę.
Egzek, egzek tu jest, ty. Wyszedł jeden, dwóch, dwóch, dwóch jeszcze.
Ale jest, jesteśmy, mamy dwóch na plecach od razu, więc jest luz.
Ta, weszli.
Smoke jest. B S. Blisko przy mainie gdzieś.
Dobrze.
A na górze Heaven był jeden u mnie.
Może być.
Palę heaven.
B S jeszcze.
Bez jeszcze.
I wyrwa, wyrwa.
Bez i broken wall.
B S.
Kurwa mać.
Dobra, słuchajcie, dam wam jednego flasha. E, rzućcie sobie flasha na górę. No, midem będziecie wchodzić we czterech do kamery po prostu. Dam smoka do lewej strony. Okej.
Ja flashuję takiego odbitego tutaj. Odwróć za bramę.
Templu.
Okay. Smoke tam daję.
Głęboko, prawo nie ma.
Jest temple.
Wjeżdżamy kamery.
Tak.
Tak, ja wam flashuję kamery.
Dawaj.
Poszedł flash. Boom.
Main, main, main.
Main, B S, B S, B S.
Bez, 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 bez i heaven.
I góra jeden.
Ale kurwa wbieg. No gościu ładnie tu dobrze.
Wybiegał z maina do B S-a i
No.
Kurwa.
Na pełnym biegu.
Ta?
No.
No wychylę Saju też tutaj. Wychylam za K.
Jest na górze jeden.
Ja przeskoczę.
Ja do ciebie idę.
Widziałem.
Ten
Wchodzę,
Dwóch tu jest,
środek,
Jaro mida.
dwóch tu jest już.
my ten środek podchodzimy.
Mogę ich flashować za kolumnę. Flashuję przed kolumnę.
Blisko lewo już. Dwóch, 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 dwóch.
Ja wjeżdżam.
Trzech chyba nawet już.
Wjeżdżaj Saju. Nie wychylam się.
Kamera leży. Jeszcze jeden gdzieś, to sflashuję jakoś z dupy.
On mnie widzi.
Wychylam Saju tam.
W smoku jest na
Dawaj, Jaro, ja pierwszy.
No.
mainie.
A chyba nie.
Heaven ta.
Nic go nie widziałem, nie widzi całego, no. No nie flasha pierwsza. Rozbijesz to, Jarek?
Ta. Mów się kiedy.
Dwa palaki dali.
No to rozbijaj i flashuję dwa razy.
Dawaj. O.
Przebiłem. Filar.
Pillar.
Leży.
Nice.
Aj.
Ja pierdolę, nie da się nic zrobić.
Dawać ty.
Gościu na flashu was dwóch zabija przez smoka. Ale to nie spalił okna.
Nie wiem, ktoś mnie zablokował.
O człowiek, co tu się dzieje?
Flashuję.
Cave leży jeden.
Wyszuję jeszcze raz gościa. Możemy to uspokoić chwilę, panowie. Na ślepo mi zajebał.
No,
Cave leży. Jeszcze jeden cave, jeszcze jeden cave jest.
no niestety. Ale goście są strasznie mocni. Mam wrażenie.
Dawaj.
No ale ci nawet dwa razy.
A to pod B S.
Nie, dwóch, dwóch.
Leży.
Dwóch pod e, B.
Dwóch B, jeden W P.
Jeszcze jeden A, jeszcze jeden A jest.
To może chodźmy teraz do Cave'a.
Oni wypchnięci są.
Na W P pikuje Cave'a sobie.
Leży A.
Nice, Pevor.
Dwóch B jeszcze.
Ja czekam jeszcze na schodach, może tego tą wodę popcha chłop.
Ja idę aż do respa, spróbuję zajść może. O, leży A W.
To ten snajper.
Nie wiadomo gdzie drugi. Nie widzę templa. Idę wodę spikować.
Main jest.
O, i chciałem przebić go.
Siedem.
Daję flesza tu. Przebijam to wodę, wiesz?
Nie palili.
A W z cave'a.
Dasz flesza mi prawo? Nie masz.
E, flashuję do lewej.
Da, daję, daję, poszedł.
On nie przebije.
Boom.
Nie przebije, palak jest.
Cave, Cave sniper uciekł.
Smokuję ci okno.
Dziękuję to.
Biały.
Zabiłem?
Tak.
Tak, tak.
Tak.
Biały.
A osmokował.
Jeszcze jeden flash tu poszedł.
To ja mogę dać...
Jest na blisko brama.
Kamery, kamery, kamery jeszcze, kamery jeszcze.
Kamery jeszcze. Ej, ja odciąłem kamery, możemy pod B splitować, proszę.
B zasmokowali.
Splitujmy pod B.
Drugi B palak.
No to ja cofam z mida.
Split. Chodźcie, pod B idziemy.
Ja mam B maina. No na plecach. Ubity.
A z okno skanuję.
Skanują cave'a. Była W P na mainie.
W jest na A W P A main.
Chodź boosta, chodź boosta, Jaro ci zrobię, dam.
Dawaj.
Gdzie mam B?
Jeszcze raz, sorry.
Okej.
Dawaj.
No.
Aj.
Spadłem. Daj mi jeszcze raz, czekaj.
Dawaj jeszcze raz.
No. Stoję, stoję. Podchodź sobie. Nice.
Wejdź, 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 biegnij, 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 biegnij.
Ej, zeskoczył mi z ze środka na,
Mida.
Mida zaskoczył, no.
na wodę.
Tak, plecy masz tutaj.
Ja idę bombę wezmę. Daj.
Leży cave.
Nice.
Mida mam całego, mida mam.
To chodź.
No ja podchodzę tu.
My...
Jest jeden środek. Plecy z B mi zrobił już.
B jeden środek, jeden A.
Chodźcie, kontakt. A. Albo już.
Septe Prime, dziękuję, suba z Prime'a.
Dobra, dam ci bombę.
Ja pierdzielę, no już dojechali se.
Tak daj, no.
Wyrwy nie ma.
Ja patrzę, ja patrzę heaven tylko.
Nie ma filaru. Leży A W P.
A W P leży. Jeszcze jeden był środek.
Jadę w heaven.
Patrz heaven, ja plecy przejmuję. Nie mam kamer.
Nie ma heaven. Leży heaven.
Super.
O, wow.
Dobrze, Pankso.
A W P
Mida.
Ja w B S-ie.
kamera, kamera.
Ja mam dwa H P.
On by wyszedł czy nie? Nie wiadomo.
Nie jeszcze.
Nie, nie wyszedł, nie wyszedł jeszcze.
Patrzę sobie lewo dojazd.
Ja się patrzę, wiesz, tutaj.
Jaro ma dobry angul.
Bardzo dobry mam.
Jedzie.
Podchodzi.
Patrzę dół. Nie musisz wychylać.
Uuu,
Nice.
Nice, ładnie.
nice.
Ja, Jaro.
A może granatów nie trafiłem, ale zobacz, jakie są pliki tej.
Zobacz.
Ej, nie.
Jest tak gdzieś zrobił.
Ta.
Mit, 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 rush, mit, rush.
Patrzę, patrzę, patrzę.
Flashował.
Brawo, panowie.
Mojego, mojego.
Nice.
Kurwa, no trzech ubiłem.
Zajebiście.
Podchodzę to.
Mój flash, sorry.
A main insta smoke.
Smoke na B poszedł.
No ja obserwuję.
Flash na B.
Leży.
Nie przebił, nie przebił.
Kamery, kamery, do lewej na...
Mogę przebić, nie?
Super.
Zobacz.
No brawo.
A leży.
Mid dwóch też.
Jeszcze jeden A, jeden A, bo chyba.
Je. Je. Nice.
To gościu z cave'a, to czysto tu raczej.
Kon leży.
Ale to nie wiadomo, gdzie
Czy jesteś pewien, że było dwóch na A?
Aaaa!
Nie ma.
Templa nie widzę. Kupuję templa.
Pakę ktoś weźmie?
Jeden przy kolumnie na B.
Dwóch w kamerach. I... Ej, trzech na środku.
Trzech środek, trzech środek jest.
A W P na B jest C T.
Gdzie była bomba?
Leżał. Jeszcze jeden tu był.
Jeszcze jeden.
Aj. Kurwa, no się runda posypała. Znowu snajper nas wyklikał, nie?
O!
A tak.
Defa grają na środku.
Smoka dali do cave'a.
Smoka dali nam.
Ten W.
Nie spalisz, bo się zgasi.
Bomba została schody.
Przy cave jeden biega. Tam jest snajper.
Microphone muted. Microphone activated.
A W P wali w cave'a, to uważaj.
A dwóch B jest.
Bo bomba została, idę tam.
Za B S-em jest snajper.
Ja mam środek, ja mam środek na razie.
Ja wcelowany jest.
Jakbyś Izak, masz smoka?
Spaliłem wam.
Nie masz.
Co? Spaliłem maina.
Cave, cave, tu prawej.
Dajcie ciszę, proszę. Leży jeden z mida.
Jeden cały czas cave jest gdzieś.
Jeden w wodzie mnie widział. Z cave'a.
Ja zachodzę do respa. Nie zachodzę, bo już wie.
No, snajper jeszcze jest.
Po chuj tego flesza rzucam. Mogłem kurwa szybciej, no.
Woda leży.
A dwie osoby we mnie wcelowane w ogóle są na B. Temple i B S.
Mogłem szybciej.
Kurwa, i nie wiem.
Fleszuję.
Też dali też.
Rozbijam to.
A leży A W. B leży A W, B leży A W.
Wysadzam to. Wysadzam mida.
Smoka dał.
Fleszuję do lewej ci jak chcesz to.
Jeszcze raz wysadzam.
Ja daję
Zapalę bramę i fleszuję ci do lewej.
Flashuję ci do lewej.
presję pod B.
Fleszuję do lewej.
A main leży.
Nie ma blisko.
A maina zabiłem byki.
Temple, temple snajper.
No
Idę do was.
Patrzę go, patrzę.
to smokuję go.
Jeszcze jeden do prawej. Długo.
Leży. Podchodzę już.
To na smok czy?
Idziesz ze mną?
Ja trzymam skrót B.
Dałem na heaven.
Ja trzymam skrót B.
Spaliłem górę.
Patrzę.
Co?
Wody nie widzę. Leży.
A.
Dobra runda. Wody poszedł.
To przyspieszam.
Wody nie zraszował.
Ja.
Za dużo trochę presji chyba. Leży środek, ja mam zero.
Nice.
Nice.
Ja cofam stąd w ogóle.
Ja bym w ogóle się zgrupował i poszedł do maina B w trzech.
Cofnijmy w ogóle może. Ta. Ja wracam.
Jeden w cave'ie, widział mnie.
Pasza ma bombę.
E.
Tak, w cave'ie, potwierdzam.
Dobra, pikuję tu.
Chodzimy?
Bez leży, cave jeszcze jest. Cave, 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 cave.
Cave jeszcze snajper.
Skaczę.
Pupa.
A, chciałem skoczyć.
Leży.
Bez.
Trzymam templa, trzymam
Brawo, smokułem temple.
Palę temple.
templa, trzymam na razie.
Paliłem go. Bomba default w rogu. Idź do cave'a, Izak.
Plecy już, plecy B main.
Idzie.
Ja na ninja idę.
Leży z pleców,
I plecy B main,
Teraz.
z cave, z wody.
ostatni.
Ja twój kontakt pikuję z tej ninja.
Nice.
Super.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No przecież kurwa mać.
Wracają.
Kurde.
Stop, stop, nie róbmy nic.
Smoka, jeden środek cały czas.
Jeb. A main.
Mid. Mid, kurwa.
Dawaj, wąchaj pachę, kurwa, jedziesz.
A wupa.
sześćdziesiąt pięć w trzech dałem temu na tym mainie, no przecież pojebie mnie.
Szkoda ty.
Mida palą na razie.
Podchodzę z paszą.
Pod m, prawo mid. Odchodzi.
Nie widzę tu, wiesz?
Mid.
Ja stracę do lewej po prostu.
Smoka dali.
Lewo blisko. No i chuj, był tu do lewej.
Jeszcze jeden woda, kurwa! Do cave'a idzie.
A, timing zjebałem. Nie no. Ja daję
Proszę raz.
Prawo mid blisko.
gaszaka. Masz flesza jeszcze? Ja to pikuję.
Mam.
Zjebałem. Środek. No kurwa!
A, dobra, zajęli mnie na szybko i...
No ja wyszedł. Nie, przez słowo.
Dwóch jest na środku. Jeszcze jeden na środku mam.
Ja trzy.
Środek jeden.
Microphone muted. Microphone activated.
Jeden tylko jest.
Microphone muted.
Do, do A chciał iść.
Zapatrzę B main.
Dwa.
Jeszcze jedna.
Filar A.
Jeszcze jedna.
Czeka na mnie. Dasz radę?
Nie mam jak!
Walcz, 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 Paweł, kurwa, walcz!
Walcz, Paweł!
Kurwa, nice.
Dobrze!
A w kamery.
Brawo.
Polaka.
Kurwa, ja pikuję tą wodę teraz.
Powodzenia tam na tej wodzie.
Pod B. Chodziło.
Dał smoke C T. Dwa smoki B.
Super.
B blisko main. Jeszcze.
B, wyjechał.
Jeszcze, jeszcze.
Nice, nice!
Super, nice!
Wąchaj pachę, jedziemy!
Ja jebie, ale dostali nade'a ode mnie.
Ode mnie, w sumie ode mnie też.
czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt jeden dostali nade'a w mainie.
Ej, beka, cały mecz, kurwa, trzydzieści procent losa, nie?
Brawo.
Nie wiedziałem, co się dzieje. Ja z muzyką grałem, bo ja kroków nie słyszałem.